Dobry Państwu. Jest dzisiaj poniedziałek, tak jak mówiłem na ostatnim filmie, w dniu dzisiejszym będę podawał matkę do tej rodziny, którą osierociłem 3 dni temu. Już sobie to przygotowałem. Więc tak, co zrobiłem? Sprawdziłem wszystkie ramki, wyciąłem wszystkie mateczniki, które zaczęły pszczoły budować. Z gniazda stąd usunąłem do miodni wszystkie ramki, które miały jeszcze czerw odkryty. Znalazłem takie dwie ramki. Na dole nie ma możliwości wybudowania matecznika. No, pszczoły są trochę nerwowe, bo dymu nie mam. Widać, że pszczoły już odczuwają brak matki. Po zachowaniu pszczół, nawet Państwo pamiętacie, że ostatnio jak otwieraliśmy ten ul, był spokój. Dzisiaj niestety już tego spokoju nie ma. Już jest latanie. Najlepszą porą do podania matki jest albo z samego rana, albo wieczorem. No ale że Państwo nie wieczorem, jak będzie ciemno, to nie będziecie nic widzieli. No to ten sposób różni się od poprzedniego, który pokazywałem, tym, że pszczoły tam matkę usunąłem około 3 godzin przed podaniem matki. No i niestety przy tamtym sposobie podawania trzeba po 2 dniach otworzyć ul, sprawdzić cały ul, czy nie wybudowały gdzieś matecznika. Przy tym sposobie w dniu dzisiejszym usunąłem wszystkie zarodki mateczników, chociaż nie są aż, o, jednak są złe. <clears throat> No i ten sposób jest taki moim zdaniem mniej pracochłonny. Czy jest pewniejszy od tamtego? Nie powiem Państwu, ale nawet w dniu dzisiejszym, jak byłem po tą matkę, to przyjechał pan, który się pytał o sposób podania matki. No każdy musi sobie wypracować swój sposób podawania matki. Chciałbym Państwu teraz przedstawić hodowcę tej matki. Bardzo mi się spodobało u tego pana. Brałem już od tego pana inne matki. Zobaczę, czy to widać. Jest takie świadectwo. Pan wydaje. Pasieka Małeccy z miejscowości Ose, koło Międzyborza. I powiem tak, jestem bardzo zadowolony z tej matki, bo jest to matka rasy kraińskiej, linia Kirchhain. Kirchhain po polsku, KIRCHHIAN bodajże po niemiecku. Nie mogę zbyt dużo powiedzieć o tej linii. Co prawda sprawdzałem w notatkach, które razem z moim ojcem, a głównie to okazało się, że to jeszcze mieliśmy na pasiece tą linię, ale to było w 2011. Mój ojciec sprowadził ją przez Polski Związek. No z tego, co tam on ją opisał, że pszczoła łagodna, miodna, tworzy średniej wielkości rodziny, lecz nie nadaje się na robienie odkładów. Główną zaletą, według tego, co mój tatuś tam opisał, jest to, że jest ona łagodna, czyli zalecana dla młodych pszczelarzy.
I że nie, w czasie przeglądów nie rozłazi się tak z ramek. Czyli jest polecana dla młodych pszczelarzy. Ja tego nie potrafię potwierdzić, bo po prostu nie pamiętam. No pszczoły jakoś dziwnym trafem, nie wiem, nie są zainteresowane, czy nie czują jeszcze zapachu. No ale tak jakby się uspokoiły. Dlaczego polecam tego pana? Bo byłem u tego pana. Co prawda są rzeczy, które mnie na przykład nie za bardzo się podobają, bo ten pan i hoduje i pszczołę kraińską, i bakfasta. Ale matki ma naprawdę sprowadzane ze świadectwami, dwu, maksymalnie trzyletnie. Z tego, co się zorientowałem, to oprócz tego KIRCHHIANA ma jeszcze Sklenara H47, Alpejkę i Hinderhofera, które od tego pana do tej pory brałem. Powiem tak, no, rzadko się zdarza, oby ten pan nie poszedł w złą drogą, natomiast matki produkuje, wychowuje, przepraszam, nie produkuje, najwyższej klasy. Łącznie tych matek od tego pana wziąłem już ponad 20. Nie było problemów większych z unasiennieniem. No jest to młody człowiek, ale z pasją. Dobrze. Myślę, że w tej rodzinie ta matka będzie przyjęta. Odbezpieczymy. Niech wybierają.
Tutaj na tych dwóch ramkach chciałbym, żeby Państwo widzieli, jest czerw na wygryzieniu, także nie wkładam tej matki gdzieś obojętnie gdzie, tylko tam, gdzie jest blisko wylotka, centrum wylotka i gdzie będzie wygryzała się nie za długo młoda pszczoła. Jakie zalety są tej metody? Że po osieroceniu można taką rodzinę do 9 dni śmiało przytrzymać, zanim się poda młodą matkę. Jeżeli podajemy matkę nieunasienioną, no jest większe ryzyko, że nie przyjmą. Natomiast jest to bardzo dobra metoda według mnie do matek, jeżeli kupujemy jakieś drogie matki już czerwiące lub gdy kupujemy reproduktorkę. Pszczoły, widzę, że widzicie Państwo, mimo tego, że są już 3 dni bez matki, stały się łagodne. Na początku jak chciałem którąś dotknąć, od razu próbowała żądlić. Teraz proszę zobaczyć. Potańczyła. O, następna. Stały się spokojne. Dlatego mówię, dlatego polecam tego pana, bo te matki jego, no nie miałem do tej pory problemów z przyjęciem. Co prawda o tej linii, tak jak powiedziałem, no nie mogę za dużo powiedzieć. Była ona tutaj na tej pasiece. No mojemu tatusiowi się nie spodobała, bo mój tatuś, on lubiał wielkie rodziny, natomiast no takich średnich to tak nie za bardzo kochał. Jak nie było, jak on to mówił, 3 korpusów, to nie ma pszczoły. No. Ja akurat nie mam troszeczkę inne podejście, tak samo do ocieplania. Moje pszczoły są na otwartych dennicach. U niego były te drewniaki, tam w jednym z pierwszych filmów pokazywałem, które się jeszcze zostały, są nad rzeką. No, troszeczkę mamy inne podejście do pszczelarstwa. Proszę, pszczoła stała się łagodna, nie ma nerwowości. A, idzie ta krata. Także myślę, że Państwo wszystko widzieli. No, dzisiaj dymu nie ma, to